I ja! To definicja gejostwa! Sagi ja! A brak Sagiego przyprawia mnie o mdłości. Twoje P V P, moje trapiki. Ty i ja to słodkie minecraftowe ludziki, gdy ja kur... Kurna, cały świat, że to razem, czekaj, bo się zgubiłam. <laughs> Że cały świat jest razem, gramy Minecrafta, budujemy trapole. Czekaj. Czekaj, ludziki? Bo czekaj, ludziki?
No, ludziki.
<laughs> To nie jest takie łatwe, kurde, ty. Ja tyle osób już zmuszałam, a to nie jest takie łatwe.
A sama babcia nie umie.
Czekaj. Pa, jak to leci teraz? Teraz tak. Yy, dobra, od początku, bo ja się zgubiłam.
No.
Sagia! To definicja gejostwa!
O! Jaki sopran.
Sagia! Sa Sagiego przyprawia mnie od mdłości, twoje P V P i moje trapiki. Ty i ja to słodkie minecraftowe ludziki. Gdy mam ciebie obok korona anarchii, gdy cały świat, że się kurwa.
<laughs> Babci szczęka wypadła, kurwa, to rap god.
Ja nigdy nie... A, czekaj, kur... Przestań, czekaj. O Jezu, minecraftowe trapiki.
Ja pier... Co tu się dzieje, żabek?
Zamknij ryja, czekaj, patera. Teraz ta, dwadzieścia trzy.
Nie.
A, na anarchii to chuj. Gdy że cały świat już za S B S gramy raz Minecrafta, budujemy trapole, dla ciebie pod kątem szywków łapki. Czekaj. Pier... Ty ja nic więcej nie trzeba. Ty ja anarchiczną wędką bierz mnie. Jezu. Ty ja już więcej nic nie trzeba. Czekaj. Za szybko poszłam. Sagia! To definicja miłości.
A!
Ech. Sagi i ja! Brak Sagiego przyprawia mnie o mdłości. Twoje P V P i moje trapiki. Ty i ja to słodkie kwadratowe ludziki. Jezus Maria, kurwa.
Ale ja Sherry jest takim gejem, przysięgam, on to śpiewa normalnie. Ja, ja usuwam... Czat! Ja usuwam Sherry'ego z Discorda teraz, nie? Ja nie chcę. Ja pi... Ruchu mnie skręca. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej.
O Boże, gorąco mi.
Czekaj, Sherry...
O!
Jezus, ja pierdzielę. Dobra. Dla siebie świat jest martwy, dlatego piszę o tobie ten gość, ten Sherry chce być ofensywny, jestem po prostu Sherry. Brak Sagiego przytłacza z wami. Fire, czytaj fair. H.
Co? Tak nie było w tekście.
<laughs> Nie jest, no. Fire, czytaj fair. Nie jestem typem najlepszego gracza, a ty jesteś marmolatką, wszędzie moje wady wypełniasz.
Streamek do kiedy?
Ja pier... zżygam się.
To było tak w tekście?
Wchodzę? Tak.
Chyba ta.
Brak wcho wchodzę gładko, mam nadzieję, że doceniasz mnie. Sagija, to definicja miłości.
Tak tam chyba nie było.
Sza... No jest, kur... A ty jesteś marmolatką, wszystkie moje wady wypełniasz i brak wchodzę gładko. Mam nadzieję, że doceniasz mnie. Sagi, ja to jest definicja miłości.
To jest niemożliwe.
Brak Sagiego przyprawia mnie o mdłość.
To jest niemożliwe.
Dobra, no i dawaj mi serce, frajerze.
Proszę.
W tą wsteczną twoją. Dobra, a co, za miejsca ci ob...
Wstawaj, Drankis.
Jezus, czad, oddał mi moje ósme serce.
Nie, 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 nie. Jak to ósme? To ile babcia ma serc?
No osiem.
No teraz już, teraz już osiem.
Przecież babcia miała dwadzieścia serc.
No jak?
Nie ma, ty się kurde.
Ona nie ma tyle.
Ale miała!
A on nie zna historii.
Jakiej historii?
No bo my, mówię ci, że z babką się zabijaliśmy. No i ja ją zabiłem dużo razy i się dzisiaj przeprosiliśmy. Nie?
Tak.
To oddaj jej serca.
No nie.
Bo jego, jego też ktoś zabił.
Nie oddam jej. No.
Okej, dobra, co babcia może zrobić za Mace'a? To musi być coś, wiecie, takiego...
Lo. <laughs> <laughs>
To dwie, dwie minuty i do domu.
Ja pier...
Jecie to kurde, czat, ja bym...
O! Ej, za Mejsa piosenka o Drankisie?
No.
Ale jaką niby?
No to, to, no.
No tą taką, tą Delma taka. Nie widziała babcia, nie słyszała? Ona jest
Czekaj.
Niech, ba niech babcia pisze Baka na YouTubie.
taka, wiesz, fast paced.
Ja puszczałem to na streamie, nie dostałem praw autorskich. Baka i Drankis niech dopisze.
Jak Baka i Drankis, co?
No piosenka. Widzowie, jak się nazywa ta piosenka? Tytuł i... Delma... Nie. Baka... No Baka, po prostu Baka.
Nie ma szans, kur... Mówię, że nie ma szans tego, nie przejdzie.
Czemu?
To, jak ja to, to jest szybkie.
No.
No bardzo.
Wchodzę na serwer, kur...
<laughs>
Rano chcę spokojnie. A Sagi krzyczy, kur... Delmo, chodź tu, nie znikaj. Nie ch... dążę, czekaj. Ech! Żabek, wywali mi prawo autorskie czy nie? U W za Mejsa? Nie ma problemu.
Nie wiem, ja, ja myślę, że za słownictwo może bardziej dać demonetyzację, nie? Bardziej chyba tak.
O kurwa. Wywaliło mi. Przepraszam, czat.
Ej, co jest? O!
Wywaliło mnie za spam.
Ej, babka! Ty, a może zabij, Wid zabij Withera łapką.
Okej.
Withera łapką babcia musi zabić.
No to jest takie bez sensu, no. To dawaj już tą delmę, kurde. <laughs>
No to nie chcę. Ludzie mówią, że U W, ale U W babcia mówiła tyle razy, że mi się znudziło.
Ja za stówkę, czat! Stówka i U W śpiewam! Dobra, czekaj, bo ty nie dostałeś praw za Delmę, tak?
O Boże.
Czy dostałeś?
Nie, nie dostałem, nie.
Dobra, to puszczę z tą. To Delma czy...
No jesteś...
Dobra, to dawaj to masełeczko już, zesram się ze śmiechu przecież.
No to, to, to babcia zaśpiewa?
Unke?
Masełeczko. Grr.
Okej.
No dawaj, no trzy.
To ja, to ja może na, z telefonu puszczę i babcia będzie razem z nimi śpiew, e, jakby z piosenką leciała.
A, dobra, może być, dawaj. A ja kur...
A zna babcia tekst?
No pewnie, tak, na pamięć.
No serio mówię.
No na pamięć, pewnie, że tak. Czekaj, wchodzę na serwer, rano chcę spokojny dzień mieć, a Sagi krzyczy z daleka.
Dobra, puszczam, puszczam.
<laughs> Czekaj, to odliczaj, czekaj.
Dobra, puszczam.
Czat, ja wam puszczę bardzo cicho to, dobra? Żebym miała to...
A to ja nie puszczać mam? Bo ja chciałem na streamie puścić, żeby każdy słyszał.
No nie, babka, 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 babka.
No. Dobra, to nie puszczam.
Czekaj.
Ale babka tak puści, żebyśmy my słyszeli, czy nie?
No nie.
No to ja zrobię tak, żeby każdy słyszał.
To weź u siebie puść, no.
To dawaj, to jak chcesz, to ten, dawaj. A ja się zesram, ale dobra.
Na, na raz, dwa, trzy.
Dobra, to... No.
Raz, dwa, trzy.
Chodzę na serwer rano, chcę spokojny dzień mieć, a Sagi krzyczy z daleka, Delmo, nie znikaj! Przyjdź, Delmo! Polubię rachocie i wypuśćcie jak sobie ci pył. Ja tylko żółty kolor nie żaden maślany sej!
Wasze łaska! O, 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 jak się robi fotkę, że samemu wstał, a ja się ej, ludzie przecież... Szyszki mi machają z wieżyczki. Rzucam na nie zakręci i polewam eliksir. Hokus pory, hokus pokus, czary mary, twoja stara to twój stary. Lubię, kiedy panienki wsiadają do E B M-ki, ale za to nie ręczę, bo ja już bym nie miał ręki. Tego kwiatu jest pół światu, trzy czwarte haja. Nie ma drugiej takiej, co by mnie jarała, nie ma jak ta lala, jak, jak ta lala. Nie ma drugiej takiej, śpiewa cała sala, jak ta lala, jak ta lala. Nie ma mnie, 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 nie ma mnie. Nie ma mnie, mnie, nie ma mnie, nie ma mnie, nie ma mnie, nie ma, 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 nie. A ty już nie ma, a ja myślałem, że nie ma. Dobra. Rzeki przepłynąłem, góry pokonałem, skrzynki otwierałem, konia wydropałem i na tym wierzchowcu wjeżdżam pełnym gazem, wpuszczaj mnie do domu, bo wrócę z nakazem. Prokuratura, rirarara, prokuratura, rirarara, prokuratura, rirarara, prokuratura, prokuratura. Niam, niam, niam. Jak to lala, jak to lala, nie ma drugiej takiej, śpiewa cała sala. Jak to lala, jak to lala, nie ma, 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 nie, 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 nie. Nie ma, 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 nie ma. Babcia się ten, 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 dobra. Nie ma, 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 nie ma drugiej takiej, co by się jarała. Nie, mnie jarała, albo jak ja bym ją zjarała, haha. Jak to lala, jak to lala, nie ma drugiej takiej, co śpiewa cała sala. Jak to lala, jak to lala, nie ma drugiej takiej, co by mi jarała. O, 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 skibidibi. Nie ma drugiej takiej, śpiewa cała sala. Jak ta lala, jak ta lala. Ty, ale to jest gówno, faktycznie. Nie ma, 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 nie ma. Co?
S T Y W N Y G I C I O R dwadzieścia trzy zero pięć.
Pozdrawiam.